Potyczka w Białymstoku zakończyła dwutygodniowy maraton meczów rozgrywanych co trzy dni, zapoczątkowany wyjazdowym spotkaniem w Gliwicach. Do końca sezonu zawodnicy rozegrają jeszcze cztery spotkania, z czego jedno, to najważniejsze z Lechem Poznań, już w najbliższą sobotę. Wątpliwości co do znaczenia najbliższego spotkania przy Łazienkowskiej nie ma Daniel Łukasik.
Ja uważam, że jeżeli my wygramy, to, to już prawie losy mistrzostwa będą rozstrzygnięte. Jeżeli, jeżeli Lech, to, to jeszcze, jeszcze będzie wszystko toczyło się do końca, ale, ale, ale ja w ogóle takiego czegoś nie dopuszczam. Myślę, że wraca u nas forma w zespole i, i, i całkiem dobrze wyglądało to z Jagiellonią. Myślę, że to jest taki mecz w zupełnie innej stawki, że, że nie można go porównywać do innych ligowych, bo na pewno oba zespoły będą mocno zdeterminowane, dadzą więcej, no dadzą sto dziesięć procent można powiedzieć i, i, i może zadecydować jeden błąd.
Podczas wtorkowego treningu piłkarze skoncentrowali się na ćwiczeniu rozgrywania akcji z napastnikami Markiem Saganowskim i Wladimirem Dwaliszwilim. W zajęciach udział wziął bramkarz młodej Legii Mateusz Tobiasz, który po rozgrzewce starał się bronić uderzenia Dominika Furmana i Krzysztofa Dowhania. Odliczanie do najważniejszego meczu sezonu trwa. W czwartek i piątek treningi podopiecznych Jana Urbana będą zamknięte dla mediów. Czym nasi piłkarze zaskoczą rywali? Tego dowiemy się już w sobotę.